Więc cześć siemaneczko, ja jestem Mityczny, a to już jest drugi odcinek z naszej serii GTA Prawdziwe Życie, a w dzisiejszym odcinku pomyślałem, że sprzedamy sobie motor. Tak, sprzedamy sobie motor, bo ja wam do końca tego nie powiedziałem tak w tamtym odcinku, w pierwszym. To jest motor Franklina, bo Franklin jeszcze przed serią kupił sobie ten motor. I my go mamy na początku, więc żeby mieć jakby takie żeby szybciej mieć te pierwsze auto, to możemy sprzedać ten motor. Sprzedamy sobie ten motor. Zobaczymy za, nie wiem, może tak za 5000. Może ktoś się skusi, może ktoś się nie zna i ktoś skusi się. Więc fajnie. Więc dzisiaj sobie go sprzedamy i dzisiaj też lecimy do naszej pracy. Lecimy sobie też do naszej pracy. Co się dzieje? Zatrzymajcie go? A o co chodzi? Zatrzymaj go, facet kradnął mi całą kasę. No aha. To w sumie możemy go zatrzymać. Zobaczymy, ile dostaniemy. Na naszym koncie 650 dolarów po tamtym odcinku tak naprawdę. Trzeba go staranować, bo pistoletu nie mam, ani jakiejś żadnej broni. Trzeba go pobić. Franklin się umie bić, to... O, skopię go. 500 dolarów! A może nie oddajemy tych 500 dolarów? Dobra, ja nie oddaję tych 500 dolarów. Teraz mamy na koncie 1100 dolarów. Tak naprawdę. Dodamy teraz do naszego konta dodało się 500 dolarów. Mamy 1000. Te auto i tam w montażu podkreśliłem, że te auto to jest, które kupujemy, 1500 kosztuje. 1500 kosztuje i myślę, żeby kupić sobie takie dwa, na razie jeden, żeby kupić sobie takie dwa, a później sprzedać tego jednego za na przykład 2000, będziemy 500 dolarów na plus. To jest ten, chyba. Tak? Jakby to jest tak dużo. Tak, czyli to jest te auto. A to nie te? Tak, to jest te. Za 1500 Simeon nam może sprzedać, bo o nie, pad mi się rozłączył. Dobra, bo ogólnie Simeon zna Franklina. Jak graliście w fabułę, to wiecie, że Simon zna Franklina i on mu po prostu za taką cenę może sprzedać takie auto. Więc mamy 1150, tak? Tak, 1150 dolarów na naszym koncie. I Chyba po dzisiejszej pracy na 9 mamy jak zwykle. Dobra, to może pojedźmy do domu się przespać. Pojedźmy do domu się przespać szybko. Tam jest nasz dom. Wystawimy sobie motor za 5000 dolarów i będziemy tak naprawdę już dużo na plusie. Potem kupimy te jeszcze jedno auto i sprzedamy je za 2000 dolarów. Więc będziemy mieli więcej kasy, serio. Więc mega fajnie. No dzisiaj możliwe, że dzisiaj kupimy sobie pierwsze auto, lecz nie wiem, może przytrzymam to do następnego odcinka, nie wiem, nie wiem. Dobra. I tamten odcinek wam się, nie wiem, czy spodobało, 2 łapki w górę były, 3 komentarze. I tak jak widzieliście, kto tam, pan Nubek napisał komentarz, że dałem znaczek euro, a nie dolarów. Załóżmy, że to jest znaczek dolarów, tak? Bo w sumie chociaż jest jakiś znaczek, tak? No. I seria się naprawdę rozrasta. Mam coraz więcej pomysłów na tą serię. Pamiętajcie, wasze opinie piszcie tam na dole. Jak widzicie, w ogóle Franklin zmienił stylówkę. Dobra, my jedziemy. Tutaj sobie już skręcamy. Bo w ogóle tam wiszący człowiek. Pojedźmy sobie też na pierwszej osobie trochę. Bo fajna jest pierwsza osoba. W ogóle Franklin jak jechał przed odcinkiem, to się tak wyglebał. Więc lipa, lipa trochę w kraju. Mam też pomysły, żeby się dorobić. Żeby siebie dorobić w tej serii, to może założymy jakiś biznes. Nie wiem. Może być to biznes, załóżmy, jakiegoś sklepu. Nie wiem, może jakiegoś do jedzenia. Coś, jakieś takie rzeczy. No, zobaczymy, jak to będzie, bo na razie nie mamy na to funduszy. Tak? Nie mamy na to funduszy. Ale, o, na przykład taka stacja paliw. Tylko to trochę kosztuje. To trochę kosztuje taka stacja paliw. I po prostu to troszkę kosztuje i na razie nie mamy funduszy na takie coś. O, tu jest nasz domek. To ja sobie tutaj zaparkuję.
Gdzieś tak, żeby było ładnie. Cyk. Światło włączone. Żeby Franklin zdjął kask. No zdaj mi to. Dobra. Idziemy sobie do domu. Ja się idę przespać do domku i widzimy się rano. Dobra, mordeczki. Franklin się już wyspał. Jest dokładnie godzina 7:46, więc lecimy. GPS sobie ustawimy naszą pracę. Lecimy po 400 dolarów. I tak mamy tam zmianę o 11, z tego co wiem. Nie, może dzisiaj nasz szef wypuści wcześniej. No ale jeżeli już teraz sobie zarobiłem te 4 stówki, Franklin kask, jeżeli zarobimy sobie już te 4 stówki, to mamy na nasze auto, tak? 1500. Jeszcze sprzedam ten motor dzisiaj raczej. Znaczy wystawimy go jak na razie. Więc nie ma lipy. Do pracy mamy na 9, więc jeszcze godzinka. Taka. Więc lecimy sobie. Może jak ja dojadę, to będziemy już się widzieć. Więc jak dojadę, to się widzimy. <laughs> Dobra, jestem już. Sorki, że się śmieję, no ale tak jakoś wyszło. No i dobra, jesteśmy już w pracy. 9:47. Więc parkujemy sobie tu, gdzie zwykle. Franklin, zdejmuj ten kask. Sorki za w tle, za takie dźwięki. Więc dobra. Franklin, zdejmuj ten kask. O, powinien zaraz zdjąć. O, dobra, dobra. 9:57. Idziemy do pracy. Zmiana nam się kończy o 11. Więc możliwe, że nasz szef też wcześniej wypuści. No dobra, 9, my wchodzimy do pracy i widzimy się o 11. Dobra, mordeczki, Franklin już po pracy, jest 11, skończyła mu się zmiana i na nasze konto wlatuje 400 dolarów. 400 dolców i mamy już 1550 dolarów na naszym koncie. Więc ja sobie jadę wystawić ten motor. Motor się wystawia u Simeona, z tego co wiem. Więc... O nie, pad mi się odłączył. Dobra. Jedziemy sobie do Simeonka. I u Simeona wstawimy sobie ten motor. A w następnym odcinku będzie naprawdę fajnie. Zdecydowałem, że nie ma co w tym odcinku. Może szef powiedział, że naprawdę spisujemy bardzo się dobrze w tej pracy, więc możliwe. O nie, a pod prąd jeden, no to dobrze. Znaczy źle. To możliwe, że dostaniemy podwyżkę. Podwyżkę dostaniemy za to, że... Jak to by powiedzieć? Za to, że przychodzimy punktualnie, choć w wczorajszym odcinku nie przyszliśmy punktualnie. Więc dobra, ja sobie podjadę pod San Simona i widzimy się za chwilę.
Więc dobra, mordeczki, ja już tutaj jestem w sumie pod salonem Simona i zaraz w sumie to jest taka sprzedaż tego motoru u Simeona. U Simeona w salonie sprzedajemy, on potem to sprzedaje w swoim jakby tutaj salonie, w komisie, w Premium Deluxe Motorsport. Więc zaraz Simon przyjeżdża, ja się z nim dogaduję, podpisuję umowę i sprzedajemy to cudeńko. I 5000 na naszym koncie. Ajajaj, będzie nam starczyło już na auto. Dobra, ja z Simonem już podpisałem umowę o sprzedaż, wszystko już podpisałem, tylko Simon nam kazał, Simon poszedł do salonu, Simon nam kazał motor odstawić tutaj za salonem, on potem sobie go da i on potem sobie go weźmie i odda, bo to są pewnie też jego auta, które zakupił, on potem sobie go weźmie i odda tutaj do salonu. Więc dobra, my już nie mamy auta, ale na nasze konto trafia 5000 dolarów. Mamy w tej chwili 6550 dolarów. Serio. Simeon, podpisałem wszystko, wszystko legit, nie ma w tym haczyku. Powiedział, że jak potrzebuję auta, to może mi to zniżyć też. Pytałem się o tym auto. 1500 dolarów i jest nasz. <laughs> Więc picuś. No. Na nasze konto już mamy serio prawie 10 koła. Starczy nam na to auto, które kupimy. Może sobie jakieś droższe kupimy, no nie wiem. Zobaczę. Więc co? Fajny był dzisiaj odcinek, więc ja was... <laughs> Dobra. Więc ja zostawię tutaj łapkę i suba. A my kończymy odcinek. Następnego trzymajcie się. Na razie.